No, już mi się trochę nie chce. <clears throat> Tu jeszcze zostało. Śliwę, yy, no, odseparowałem, ale ona jeszcze tam jest. To już jest względnie przepłukane. O, już się trochę uzbiera. Tutaj już mam na sok. Nie chcę tego dusić. To jest ten duży baniak. Widać? No to już mamy no taką ćwierć baniaka solidnie przekroczoną. Tutaj jeszcze mi zostało, to jest duża kasta tutaj. No będzie, będzie tego, troszkę będzie. Śliwy są mega, mówię wam. Takie świeżutkie. Mm. Mm. Mega turbo. Ogólnie wyszło ciemne, nie? Trochę zielonego, ale dobra jest jak jest. No, tak jak mówię, nie chce mi się już, więc zamykam imprezę. Idę się nie dzielić. No, na razie ci pachej.